Buenos dias z Gór Kantabryjskich, które leżą na północy Hiszpanii, a dokładnie znajdują się na terenie czterech prowincji, a mianowicie Asturii, właśnie Kantabrii, Leon i Kastylii. Obecnie znajdujemy się w Parku Narodowym Ponga. Nasz wyjazd do Parku Przyrody Ponga był wyjazdem absolutnie nieplanowanym. Jednak zainspirowała nas do niego córka właścicieli hotelu, w którym nocowaliśmy, a jej opowieść o tym miejscu i szczegółowe informacje, jak się do parku dostać i jaki szlak wybrać, była nadzwyczaj skuteczną reklamą, która skłoniła nas do wyprawy przez tajemniczy Las Penolo. No i tu macie parking w miejscowości San Juan de Beleno. Nie za duży, nie za mały, ale nie jest to chyba jakieś mega popularne miejsce, ponieważ no, samochodów tu nie jest za dużo. Były jeszcze miejsca, jeszcze nawet miejsce jest. No widoki pejzażyste, pogoda jak na razie gitara, chociaż ma się rzekomo popsuć po południu, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Wandrusy. Zagubieni we mgle w Parku Ponga.
Beata teraz czeka w kolejce do takiego centrum informacyjnego Parku de Ponga.
Ale nie wiem, czy tu będę czekać.
No nie wiem, czy tu będzie czekać właśnie.
Bo tu każdy długo stoi i daj mi tę czapkę.
No bo tam ludzie się dopytują, także chyba sobie odpuścimy i po prostu pójdziemy na czuja i bez planu jakiegoś tam konkretnego. Początek jest trochę asfaltowy, ruch jest znikomy, także luz, nie trzeba się stresować, bo chodników nie ma, to wiadomo. A tu mamy taki chyba mały punkcik widokowy z ławkami. Z tym, że nie ma sensu się zatrzymywać, ponieważ dopiero co wyruszyliśmy w drogę. Tu jest jakieś rozwidlenie, czyli będziemy już schodzić z asfaltu i skręcamy tutaj. W tą jak na razie szeroką ścieżkę, ale już nie asfaltową. Może tu dalej nie ma asfaltu, ale jest takie betonowe coś. Mamy nadzieję, że w końcu naszym oczom ukażą się jakieś fajne widoki, fajne miejscówki, w których można sobie przysiąść, trochę odpocząć i coś przekąsić. Co jakiś czas, patrzcie, pojawiają się fajne krajobrazy, tylko martwią mnie te chmury trochę. I tu właśnie jest informacja o tym, że jakieś autoryzowane tylko samochody mogą tutaj wjeżdżać. Także możecie wjechać, ale tak na własne ryzyko. No jednak tu jest jakiś parking i dość duży. Chyba można podjechać. Chyba nikt tego jakoś tam nie sprawdza. Można podjechać. Trochę nas to zmyliło, ale dobra. Przeszliśmy się półtorej godziny.
Idą na nas byki z Pampeluny. No fajne takie kładeczki przygotowane dla osób niepełnosprawnych, jak widzicie. No i tu mamy tablice poszczególnych szczytów tutaj w okolicy, które w większości są spowite chmurami, co ciekawe. Jest tu napisane też pismem Braille'a. I tu tak samo mamy opisane szczyty, jak widzicie, ale krajobraz jest przepiękny. Tutaj zaraz za tym parkingiem na górze jest wejście na ten szlak, jak widzicie. Przywitały nas krówki. Co się tak dziwisz? A tu jest ładnie w formie obrazkowej pokazane, jak, jak leci ten szlak tutaj. My jesteśmy tu, a chcemy dojść na sam koniec. Na samym końcu jest kościółek, który nazywa się jak?
Ermita de...
No i dystans to jest trzynaście kilometrów. Co powiesz fajnego? Mierznie ci się tu, co? No ja, ja, zaatakuj mnie. Już takie nastawienie miała bojowe. A ty jak? O, o, o. Popatrzcie sobie, to idzie. Jakiś byk z Pampeluny. A idzie po krzokach, czyli chyba jednak się ludzi boi, ale najpierw szła tak centralnie po środku. W Asturii, w tych rejonach Kantabrii, te rejony słyną z tego, że właśnie wypasają bydła, krówki, które sobie chodzą tu i tam, jakoś specjalnie nie mają ograniczeń. No i te rejony słyną z wytwarzania sera tutaj słynnego asturyjskiego między innymi. Widać, że to jest bardzo proekologiczne, ponieważ krowy wypasają się tutaj w Parku Narodowym. Jesteśmy na terenie Parku Narodowego, czyli tutaj zieleń, te łączki, te trawki, to wszystko są bardzo ekologiczne i nie są jakoś zanieczyszczone przez człowieka. Jedynie może ktoś to obsikać, no. O! I wkurzyła się chyba. Dała znać, że to jest jej teren. Jak tu przyjść, ja się pytam. Paniczko, mogę se przeleźć tą twoją drogą tu? Ja czy nie? Nie bój się, nie bój. Fajny ma dzwonek, widzicie? Tutejsze krowy, powiem wam, że raczej ustępują pierwszeństwa. Żeby nie było, że główną atrakcją tego szlaku są przechadzające się po tym szlaku właśnie krowy, to na tym szlaku możecie jeszcze zobaczyć Chmury i mgła. Przed nami, za nami i obok nas. Także na widoki nie możemy narzekać. Ale cóż no, tutaj w tych górach kantabryjskich niestety tak bywa. Wpływ oceanu ma piorunujące znaczenie, jeżeli chodzi o ukształtowanie pogody w tym rejonie. Te prądy wszystkie gdzieś kumulują się nad tymi górami.
Te góry zatrzymują te wilgotne powietrze z nad oceanu, no i to się nie, mo nie mogę jak dalej się stąd ulotnić.
Tak. No i jak nawet sprawdzicie sobie w internecie, to tu no, trafić w pogodę, w okienko pogodowe to prawie tak jak w totka wygrać. Ale rejony są piękne, na pewno jeżeli komuś się uda wstrzelić w okienko pogodowe, to absolutnie nie będzie żałował. Odnośnie jeszcze zachowania tutaj hiszpańskich turystów na szlaku, jest podobnie jak w Polsce, czyli na szlaku ludzie w Hiszpanii się pozdrawiają. U nas zazwyczaj się mówi cześć, dzień dobry, a tutaj się mówi hola. Jedyni turyści, którzy nas nie pozdrowili, to okazało się, że to byli Niemcy. Powiedzieliśmy hola, ale oni nas olali. Ale roślinność, powiem szczerze, jest tu bardzo fajna. Te rośliny są bardzo, bardzo intrygujące. Beata powiedziała, że tu musi być kwaśnoziemia. Czemu musi być kwaśnoziemia?
Bo rośnie dużo wrzosów.
Bo rośnie dużo wrzosów i są dużo niebieskich roślin, a hortensje niebieskie.
Niebieskie hortensje.
A niebieskie hortensje potrzebują kwaśnej gleby. A tu są tak zwane co porosty?
Mhm.
Co oznacza, że tu jest bardzo czyste powietrze. Patrzcie na to drzewo, jakby jakieś futerko miało.
Dużo błotnika i muchuterki.
Takie na zimę. Fajnie to wygląda. Tak się zastanawiamy, czy brnąć w to dalej, w te mgły, w te chmury, bo podejrzewam, nawet gdybyśmy wyszli tam na jakieś fajne tarasy widokowe, ale nie wiem, czy ma to jakikolwiek sens, bo teraz wam pokażę. No, tu jest wszędzie, wszędzie pod nami mleko. Miejscami jest tak, że po prostu my idziemy w tej mgle, bo można wejść na jakąś górę, o jakiś szczyt, nie wiem, koronę Europy i bez względu na pogodę wchodzimy, żeby mieć to zaliczone. Ale tu są takie góry, no, które nie mają jakiegoś większego e, znaczenia w świecie górskich szczytów, że tak powiem. Także brak w tym sensu, żeby iść e, jakimś szlakiem widokowym, a tych widoków nie mieć. Jednak postanowiliśmy iść dalej, bo mamy nadzieję, że w tym parku tam botanicznym na odkrytym terenie może z takiej bliższej perspektywy da się coś zobaczyć. A pójdziemy do tej pory, do której widoczność będzie przynajmniej na trzy, może pięć metrów. Jak do pięciu metrów nie będziemy nic widzieć, to się wracamy. A na razie idziemy.
Ja se myślę, że to są jakieś boże źródełka. Może tak jest, ale to jest chyba raczej taki wodopój do tych krówek tutaj, które się pasą na tych wyżynach. I one sobie tu podchodzą i se piją woda po prostu. Tak mi się wydaje. Dotarliśmy do jakiegoś rozwidlenia i serio, to już teraz tak na poważnie myślimy, czy dalsza eskapada po tych górach, po tych tutejszych szlakach ma sens. Bo patrzcie, jak to wygląda. No tu są szlaki w ten sposób w Hiszpanii oznaczone. I zobaczcie sobie, to jest, kurczę, no, no faktycznie już zaczyna być tak, że na pięć metrów nic nie widać. Yy, może gdzieś w niższych partiach gór będzie lepiej, bo tutaj jest tragedia. Tragedia, jak widzicie. Także no, jak tu coś nagrywać, jak wam coś pokazać, skoro no nie ma, nie ma co pokazać.
Ciemność widzę!
My to jednak mamy trochę narąbane w tych łepach, bo zmienimy co chwila zdanie. Jednak postanowiliśmy iść dalej, bo rozkminiliśmy mapę na Google'ach i jest tu jakieś miejsce docelowe. Nie wiem, czy to jest właśnie ten kościółek. Zaraz to sprawdzimy, jakiś kilometr drogi stąd. Także mimo tej mgły, mimo mrzawki idziemy dalej. A gwoli ciekawostek jeszcze powiem tak, że tutaj w tych górach, w tych lasach se urzędują ponoć wilki i niedźwiedzie. A my se gazu nie wzięli pieprzowego, mamy go w aucie. Na druga my se tak woli bezpieczeństwa wzięli gaz pieprzowy. Z zamiarem właśnie, że jak pójdziemy se w góry, jakby jakiś tam, nie wiem, zwierz na nas wyskoczył, to mu po oczach albo po nosie. I my se go nie wzięli, ale on taki fajny kozik, taki nożyk, to domy rada.
Tym kozikiem to możesz w nosie podłubać.
No i tu jak pójdziecie tym głównym szlakiem, jest takie niepozorne zejście z takim słupkiem, na którym jest strzałeczka, drzewko i właśnie nazwa tego miejsca, do którego chcemy iść. I to się idzie tam na dół, żebyście tego nie przegapili. Także idziemy tam na dół, wchodzimy kaś do lasu teraz. Beata już poszła przodem, o dziwo. Aha, tu jest jakieś drzewo. To jest to miejsce? Kurde, to my zeszli tyle czasu, żeby sobie przyjść drzewo wielkie obejrzeć.
Ale jak drzewo.
Ale no jest wielkie. Tu jest jakaś miejscówka i tu sobie chyba siedniemy teraz chwila. No a teraz wam pokażę, jak Beata właśnie wygląda przy tym drzewie. Ważne, że my przyszli do jakiegoś ważnego drzewa, o którym, o którym poczytamy zaraz w internecie. Roblon z Bustiello to spektakularny stuletni dąb, który jest pomnikiem przyrody. Jego średnica wynosi osiem metrów, zaś jego wysokość to trzydzieści metrów.
Bigos się robi. Zrobimy sobie tu taki piknik we mgle, w skalnej otoczce. No i w takim lesie dziwnym. No dziwnym, no. Normalny, tylko ta mgła powoduje, że jest trochę taki dziwny i tajemniczy. Popatrzcie, jak tu nawet te martwe drzewa są porośnięte takim jakby, no to jest chyba coś na zasadzie mchu. I to jest chyba dowód na to, że ta mgła to nie jest coś wyjątkowego. Że po prostu to jest taki normalny klimat w tym miejscu. A tu mamy jakoś dziupla jeszcze. Zajrzę tam do tej dziuple. W dziupli nie ma nic. No już idziemy z tego miejsca. Tym wielkim drzewem <laughs> pojedlimy i wyglądamy teraz jak tinki winki pelerynki. Zaczęło padać. A jak padze, to trzeba się oblec coś takiego. Ale można też coś innego, ale my mamy akurat coś takiego i my sobie to oblekli. Nie śmiej się, bo wiele lepiej nie wyglądasz. <laughs> Co? Wiecie, tu masz cycek, a tu masz pukel. <laughs> Tu ma pukel.
A ty tu masz dziura,
Czyli tak zwany garb. Co, co? A ja mam dziura.
dziura wygryziona.
Ale ważne, że, ważne, że nie zmoknymy. A tu kawałek od tego rozwidlenia, przy którym nic nie było wcześniej widać, jak żeśmy szli w stronę tego wielkiego drzewa, no to kawałek od tego jest punkt informacyjny, nazwijmy to tak. Tu jest to drzewo, przy którym byliśmy. W tej chwili jesteśmy tu. I tu jeszcze kawałek się idzie do tego Toliwia. To są jakieś zabudowania. Tu być może to jest schronisko jakieś. Tylko że tu są schroniska raczej na zasadzie takiej, że jest domek, w którym można przenocować ewentualnie albo przeczekać jakąś burzę, jakieś de- deszczowe chwile. Są tam jakieś betonowe łóżka, bądź też drewniane, stoliczek jakiś i, i tyle. I później przechodzi się bokiem góry, jak widzicie, i wchodzi się do Collado Graceno. A rozpadało się na dobre, więc nawet gdybym bardzo, bardzo chciał jeszcze tam iść, zobaczyć, co jest dalej, w tą stronę, to już kiepsko, bo Beata mnie już odeszła. W sensie odeszła mnie na szlaku, nie na zawsze. Nie musimy wracać, bo to faktycznie byłoby bez sensu w takim deszczu jeszcze teraz iść, zmoknąć. A przed nami jeszcze dwa tygodnie w Hiszpanii i w Andorze. Yy, także szkoda by było się pochorować. A pewnie jakby człowiek się zgłosił gdzieś tu do lekarza, po jakieś antybiotyki bądź też jakieś lekarstwa, to od razu uznaliby, że to COVID i jeszcze więcej kłopotów by było z tego powodu. Takie są strasznie kapryśne te góry tutaj na północy Hiszpanii. Ale cóż, no, zawsze warto próbować, zawsze warto spalić te kalorie, przemierzyć te górskie szlaki, te górskie dystanse. Nie zawsze skutek musi być taki, jaki oczekujemy.
Park Przyrody Ponga, który jest jednym z najmniej znanych i najmniej popularnych parków w Asturii, ale przez swój charakterystyczny klimat i niezmącony turystycznym nadmiarem spokój, na swój sposób potrafi zahipnotyzować. Dlatego bardzo żałowaliśmy, że z powodu niesprzyjającej aury nie mogliśmy zobaczyć jego potencjału i w pełni się nim delektować. No i jeszcze ten nasilający się z każdą chwilą deszcz, który pchał nasze zmęczone nogi śpiesznym krokiem do samochodu. Mokli my może trochę, ale zrobiliśmy dwadzieścia dwa kilometry. Ponad dwadzieścia dwa kilometry. W takich niesprzyja-, niesprzyjających warunkach. Daliśmy radę, szkoda, że widoków nie było. No ale cóż, nara.
Mnie nie było ani zima, ani mokro. Mnie no nogi bolą.
Ale padało cały czas i my co my mokrzy.
No trochę mam galoty, ale zmokli to my na górze tu.
Nie, ty się tu.
A ty się tłukł.
Buenos dias, buenos dias.
Będziemy sam sto trzy godziny.
Buenos dias, buenos dias, buenos dias, buenos dias, buenos dias.
Kurwa, żeby zdanie nie szło powiedzieć, to trzeba być chorym na umyśle.
<laughs> Kantabryjskie.